Hurra! I mamy już grudzień, proszę Państwa. Święta zbliżają się milowymi krokami. A ja robię króciutką wstawkę do mojego dosyć długiego podcastu, ale jak najbardziej aktualnego, z aktualnych wydarzeń. Z tych wydarzeń w Niemczech, <laughs> nieszczęsnych niestety, w mieście, w miejscowości Gießen, gdzie rozwścieczony e, tłum zwiezionych przez między innymi związki zawodowe, przez e, przeróżne organizacje N G O, tak zwane pozarządowe, finansowane przez rząd, zwie-, zwieźli tych ekstremistów lewicowo-zielonych e, w ogromnej ilości, kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt tysięcy, aby zakłócić spotkanie, kongres młodzieży partii A F D, tej partii prawicowej, wybranej partii przez znaczną część Niemców w wyborach demokratycznych i mającej odpowiednie prawa, między innymi prawo właśnie do zwoływania różnych konferencji i spotkań między sobą. I o co mi chodzi, bo w tamtym podcaście rozbudowałem całą sprawę, zwracając uwagę, skąd biorą te N G Osy pieniądze. No skąd? Z rządu, czyli nawet ci, którzy są liberalni, konserwatywni, bezpolityczni czy prawicowi, też musimy płacić podatki. Wszyscy muszą płacić podatki i z naszych kieszeni są wyciągane podatki na takie ekstremistyczne pociągnięcia, do jakich się dopuściła Antifa i ci te zabijaki, które tam się zjechały w tej ogromnej ilości. Ale o co mi chodzi? Wiecie, jakie były komentarze? <laughs> Oczywiście bardzo krytyczne w stosunku do e, tych młodych ludzi z A F D, którzy się spotkali. Nikt, nikt nikomu nic nie robią, nie, nie robiąc. E, i od razu <laughs> epitety e, nasiści, e, ekstremiści prawicowi i tak dalej itp., co zwykle mówią zawsze o A F D. Ale o coś innego mi chodzi. W mediach przedstawiali, bo już nie mogli tego ukryć, ogromne zamieszki, bo jednak przyjechał potężny kordon policji, też kilka tysięcy policjantów, którzy bronili, bo to jest ich obowiązek, tego oficjalnego spotkania tych młodych ludzi z partii A F D i osłaniając ich, żeby mogli dojść do tej hali i tak dalej i tak dalej, ci ludzie nie robili nic, a mam na myśli ci młodzi ludzie z A F D, po prostu szli spokojnie, jak najszybciej chcieli dojść do tej hali, żeby odbyć to spotkanie. Natomiast ten tłum tych, tych e, zabijaków lewicowych na czele z Antifą, oni byli strasznie agresywni. Te sceny, co, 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 co widzieliśmy w telewizji, ale też tak oględnie pokaza- pokazywane, to była bijatyka między tymi ekstremistami lewicowymi i policją. A wiecie, co mówili w komentarzu? Nie wiem, czy to słyszeliście, że policja to tylko tak starała się oddzielić te dwa obozy ekstremistów prawicowych i lewicowych. Ekstremistów prawicowych? Tam nie było żadnej demonstracji ze strony prawicy. Ci ludzie chcieli dotrzeć do hali i nie głosili żadnych, nie skandowali nic, nie mieli żadnych transparentów. Po prostu chcieli spokojnie i pokojowo dotrzeć do hali. Czyli to, to nie była walka lewicy z prawicą, chyba że, chyba że e, rzeczywiście mielibyśmy potraktować te oddziały policji jako prawicę, <laughs> ekstremalną prawicę, bo te obrazki pokazywały właśnie rozszalałe hordy tych lewicowców, antif, antifowców i ludzi ze związków zawodowych i ludzi oszalałych na punkcie właśnie ideologicznym, tym lewicowo-zielonym, kierowanych, kierowanych nie wiem przez kogo i przez co. W każdym bądź razie to była walka między lewi- lewicowcami, tymi ekstremistami lewicowymi i policją. Nie było tam żadnych prawicowców, e, czy jak to oni, rechtsradikale. Nie było. Ci prawicowi politycy, młodzi politycy szli spokojnie, tak jak spełniając <laughs> życzenie i zaproszenie szefostwa firmy, czyli partii A F D, do tej hali, która była zarezerwowana już od wielu tygodni, na to spotkanie. I to nie była żadna demonstracja. Oni szli małymi grupkami i policja po prostu ich ochraniała. I ta walka, którą pokazywała telewizja, mówiąc, komentując w bezczelny sposób, że policja rozdziera tylko hordy ekstremistów prawicowych i ekstremistów lewicowych. Nie.
Policja stoczyła walkę z tymi ekstremistami lewicowymi. To powinno dotrzeć do wszystkich i o tym powinni mówić w tych oficjalnych mediach, w mainstreamie, za który Niemcy muszą płacić. O tym powinni mówić politycy niemieccy, którzy obecnie siedzą w rządzie, ale nie. Oni szukają różnych historii, żeby tylko w jakiś sposób obrazić działalność i podważyć działalność Partii Demokratycznej A F D, partii konserwatywno-prawicowej, która w demokratycznych wyborach została wybrana i która rośnie w siłę. I po takich wydarzeniach urośnie jeszcze bardziej, bo do zwykłych Niemców dotrze ten fakt, który tam miał miejsce w Gießen. To chciałem dodać i dlatego chyba rozumiecie, dlaczego ja na przykład bardzo rzadko słucham mainstream mediów tych informacyjnych, bo oni niestety oszukują albo odwracają fakty tak, jak im pasuje, czyli robią framing, formatują nas. Nie ze mną takie numery. Ja potrafię i prawdopodobnie ogromna rzesza ludzi wyciągnąć sami wnioski. Pozdrawiam.